Cześć, witam was serdecznie z tej strony Demonidias i zapraszam was na zestawienie dziesięciu najlepszych lokacji w całym Dark Souls trzy. I jak zwykle zachęcam was bardzo serdecznie do współtworzenia dalszego tej serii. No i w kolejnym odcinku, moi drodzy, będzie mała odmiana, bowiem będzie to top dziesięć najlepszych bossów w całym Sekiro Shadows Die Twice. Tak w temacie jeszcze e, odnośnie niedawnego ukończenia Sekiro na kanale, także e, link oczywiście do e, ankiety odnośnie Sekiro znajdziecie w opisie tego filmu w pierwszej linijce, także serdecznie zapraszam do głosowania. Komentujcie ten film, oceniajcie go, będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę. I już teraz, moi drodzy, przechodzimy do dzisiejszego odcinka i do dziesiątego miejsca. Zobaczmy, jaka lokacja w Dark Souls trzy znalazła się na dziesiątym miejscu, oczywiście waszym zdaniem. A dzisiejszy odcinek rozpocząłem od lokacji, która nazywa się Sterta Mętów i zdobyła ona dwadzieścia dwa przecinek cztery procent wszystkich głosów. Napisaliście, że jest to lokacja, która jest tak naprawdę zlepkiem wszystkich innych lokacji. Jest to po prostu miejsce, w którym wszystkie ery łączą się w jedno. Jest to jakby takie jedno wielkie wysypisko śmieci, a zarazem jest to takie niepowtarzalne doświadczenie podróżowania właśnie przez te wszystkie miejsca, które wyglądają niby znajomo, a jednocześnie widzimy je w całkowitej ruinie. Jest to po prostu ulepszona wersja pieca pierwszego płomienia. Jest to lokacja wię- większa tak naprawdę niż to, czego można by było się spodziewać. Jest naprawdę ładna, a w dalszej części te latające anioły, anioły, które towarzyszą nam podczas eksploracji, są jednocześnie denerwujące, ale też przerażające po prostu ze względu na dźwięki, jakie wydają w trakcie ataku i naprawdę budują takie uczucie napięcia i stałego zagrożenia, kiedy no po prostu eksplorujemy tę lokację. W każdym momencie jesteśmy jakby wystawieni na atak i tak naprawdę jeżeli przechodzimy tę lokację po raz pierwszy, no to nie wiemy, kiedy ktoś nas zaatakuje i to tak już absolutnie, bo również i z powietrza. Jest to po prostu naprawdę bardzo klimatyczna lokacja, która przyprawia również o poczucie nostalgii, kiedy widzimy znajome budynki. Naprawdę świetna lokacja i dobry początek, dobre rozpoczęcie dzisiejszego odcinka. Czas na miejsce dziewiąte, na którym to z wynikiem dwadzieścia pięć przecinek jeden procent wszystkich głosów uplasowały się wielkie archiwa. Napisaliście, że jest to lokacja, która wyróżnia się naprawdę najciekawszą i najbardziej ekskluzywną dla lokacji, oczywiście mechaniką w całym Dark Souls trzy. Chodzi tutaj oczywiście o wosk, który chroni nas przed przeklętymi książkami, a same też te książki zaskakują. Naprawdę ich rozstawienie jest niezłe. Też przy pierwszym kontakcie można się po prostu przerazić, bo to jest mechanika rodem z jakiegoś horroru, że jakieś łapy wychodzą właśnie z tych książek i nas atakują. Oprócz tego dość oryginalnego pomysłu lokacja ma definitywnie najlepszy projekt ze wszystkich lokacji w Dark Souls trzy i nawet jeden z najlepszych w całej serii. I tutaj chcę powiedzieć, że to wszystko oczywiście, co ja mówię w tej serii, pochodzi z waszych komentarzy, które możecie zamieszczać pod ankietą, za co ogromne dzięki. I tak mówię tylko w ramach uściślenia, ponieważ w przypadku niektórych innych lokacji również będzie się pojawiał podobny głos, że jest to najlepszy projekt lokacji. Ale teraz wróćmy dalej do tych archiw. Napisaliście też, że jest to lokacja po zęby wypełniona znajdźkami, które wymagają od nas naprawdę główkowania i to fajnego, ponieważ um, musimy wykonywać szereg aktywności. Pociągnięcia za dźwignię, skakanie z półek, rozglądanie się, naprawdę zaglądanie w każdy kąt jest potrzebne, co jest też właśnie utrudnione tą mechaniką z książkami i czujemy pewną presję czasu przez właśnie wosk na naszej głowie. Oczywiście lokacja jest bardzo majestatyczna i dorównuje nawet zamkowi Cainhurst z Bloodborne, ale co w niej jest nie tak? Jakby Dlaczego ona jest po prostu bardzo dobra? Dlaczego prawdopodobnie znalazła się ona dopiero na miejscu dziewiątym, a nie wyżej, skoro jest taka fajna? No cóż, problemem tutaj są standardowo irytujący przeciwnicy, ale tutaj są oni naprawdę irytujący. I o ile gargulce i skrzydlaci rycerze są chyba najlepszymi przeciwnikami w Dark Souls trzy, tak ci mali złodzieje i uczeni z płonącymi toporkami, czy woskiem i spamerską magią zabrali chyba więcej życia niż wszyscy bossowie w regularnym przejściu, ktoś tutaj napisał, także to o czymś świadczy. Natomiast sama archiwa to jest majstersztyk od From Software, coś, co wygląda skomplikowane, a ma tak naprawdę jedną dość prostą drogę, choć masę też odnóg odnośnie właśnie zbierania wszystkich skarbów. Naprawdę bardzo dobry design, ciężko jest się też zgubić, co świadczy o tym, że lokacja jest po prostu zrobiona dość sensownie, jest to wszystko przemyślane, nie błądzimy tam bezcelowo. Biblioteka jest naprawdę wysoka, zapiera dech w piersi, natomiast samego takiego klimatu też, właśnie jak mówiłem wcześniej, horroru, dodaje to, że te ręce po prostu wyłażą ze ścian, z książek, jakby sama lokacja jest naprawdę, te archiwa są po prostu zawiłe, oryginalne, bardzo jest to takie mroczne miejsce, dobrze się je eksploruje, choć właśnie jeszcze raz ktoś napisał, że przeciwnicy naprawdę bywają irytujący, ale ogółem jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna lokacja. Czas na miejsce ósme, które należy do Kapliczki Zjednoczenia z wynikiem dwadzieścia siedem przecinek trzy procent głosów, o której napisaliście, że to jest naprawdę idealne, kojące miejsce, które naprawdę doskonale sprawdza się jako takie miejsce odpoczynku, jako baza wypadowa, ale w którym też możemy oglądać naprawdę interesujące następstwa naszych czynów, oczywiście w miarę progresowania w grze. Tutaj pojawiają się nowi N P C, dzieją się różne rzeczy, zmienia się również i soundtrack na pewnym etapie gry, który też swoją drogą jest przegenialny i naprawdę fajnie nadaje takiego klimatu pustki. Ale też Kapliczka Zjednoczenia to są również obszary poboczne, które kryją w sobie fa- fajne sekrety, jak na przykład też ptaka u góry, można się tam dostać na dwa sposoby. Naprawdę jest to świetne miejsce. I ze sprawą różnicy jednej dziesiątej procenta głosów Zamek Lothric znalazł się na siódmym miejscu i wyprzedził Kapliczkę Zjednoczenia. O nim napisaliście dosłownie tylko tyle. Jest to majestatyczne miejsce, wielkie królestwo i wspaniały boss. Czas na miejsce szóste. Kolejną świetną lokacją w tym rankingu jest Piec Pierwszego Płomienia, który zdobył aż trzydzieści pięć procent wszystkich głosów. I o tym miejscu napisaliście tak. To lokacja, do której wchodzisz z podniesioną głową, pełen dumy, wiedząc, że to już jest koniec, po prostu idziesz zrobić coś epickiego, coś, co trzeba było zrobić w epickim miejscu, po epickiej podróży i jesteś z tego po prostu dumny. Epickość tej lokacji po prostu przytłacza, no i to uczucie, że to już jest koniec. Jest to naprawdę mała lokacja, ale nieziemska. I po prostu też w pewien sposób przypominające scenerię z filmu Incepcja i nad tymi po prostu wszystkimi budynkami góruje płomienny, mroczny znak. To jest naprawdę bardzo dobre i zapada w pamięci na długo. Miejsce piąte to namalowany świat Ariandel z wynikiem czterdzieści przecinek cztery procent wszystkich głosów. Wioska Corvian pełna ciężkiego klimatu i wymagających przeciwników, dużo krwi przywodzącej na myśl Cainhurst. To przede wszystkim bardzo ciężki klimat i napięcie potęgowane przez ograniczoną widoczność. Świat Ariandel jest po prostu spójny, ma pomysł na siebie i jest to najlepsza lokacja, jaką kiedykolwiek From Software stworzyło w klimatach właśnie takich śnieżnych.
To jakby poczucie, że wilki, które są jakby w grupie, atakują nas razem, jako cała po prostu wataha. To jest coś niesamowitego. Poza tym jest to lokacja, w której występuje najlepszy boss w Dark Souls trzy, czyli Friede, na którym też następuje największe zaskoczenie. Generalnie namalowany świat Ariandel to jest miejsce, w którym naprawdę czuć tę zgniliznę i czuć też, że jest to całkowicie upadła lokacja. I po prostu cały ten świat jest bardzo autentyczny, bardzo spójny i mimo tego, że nie jest może to największa lokacja jako tak D L C w całości, to jest to naprawdę doskonale wykonany świat. Prawie na podium, a jednak troszeczkę zabrakło. Miejsce czwarte to Szczyt Arcysmoków z wynikiem czterdzieści siedem przecinek pięć procent wszystkich głosów. Jest to okrutnie irytująca lokacja, jeśli chodzi o przeciwników, natomiast bardzo dobrze prezentuje się estetycznie. Ma istotne znaczenie fabularne, ukazuje upadłą warownię, taką ostatnią ostoję długo poszukiwanego syna Gwyna, będącego zapewne najtrudniejszym bossem z podstawki. Ogólnie jest bardzo dobra, acz nie najlepsza. Szczyt Arcysmoków to bardzo fajna odskocznia od przytłaczającego mroku w reszcie lokacji, a boss, wspomniany oczywiście syn Gwyna, czyli bezimienny, to jeden z najlepszych bossów, który naprawdę tak po prostu zapada w pamięci. Sama sceneria po prostu jest fenomenalna. No i też jest on jednocześnie z najbardziej, najbardziej znienawidzonym chyba bossem. Generalnie sama w sobie lokacja jest bardzo znienawidzona, ale też jednocześnie ukochana i to jest po prostu pięknie. Znienawidzona przez przeciwników, którzy są twardzi i upierdliwi, mają duży zasięg, mają dużo życia i naprawdę mocno biją. Natomiast ukochana, gdyż jest to właśnie miła odmiana od brudnych i mrocznych scenerii Dark Souls trzy. Jest to cicha, jasna lokacja z pięknymi widokami. No i jakby sam też sposób tutaj zasługuje na wyróżnienie, bo żeby tam się dostać, to naprawdę trzeba się troszkę natrudzić. No i jakby robi to naprawdę dobre wrażenie, że tak monumentalna lokacja z tak dobrym lore i tak świetnym bossem była ukryta i być może wiele osób by tam w ogóle nigdy nie trafiło, gdyby nie po prostu możliwość sprawdzenia sobie tego na YouTubie czy gdzieś w internecie, a pewnie wiele osób tego nawet nie widziało. Tak czy inaczej, moi drodzy, czas przejść do podium dzisiejszego odcinka. Miejsce trzecie to Anor Londo z wynikiem pięćdziesiąt jeden przecinek jeden procent wszystkich głosów. Przejście z Irithylu do Anor Londo po prostu rozsadza umysł. Prawdopodobnie częściowo winę za to oczywiście ponosi nostalgia, co wiele osób wskazywało. I też głównie ten szok wynika z tego, że jesteśmy w lokacji z Dark Souls jeden, że mijamy Kowala Giganta, walczymy z bossem na arenie, gdzie walczyliśmy z Ornsteinem i Smaugiem. I naprawdę wielka szkoda, że to była taka krótka lokacja. Piękna architektura, lokacja właśnie, z której wręcz wylewa się ta nostalgia, to takie poczucie, aczkolwiek jest ona osadzona w takim naprawdę zimnym klimacie, co też niesamowicie powoduje taką, mm, taką zmianę po prostu jej charakteru. Szkoda tylko, że względem właśnie Dark Souls jeden została Anor Londo jako lokacja tak okrojona i nie ma po prostu wszystkich budynków. No i też e, oczywiście Gracz, będąc w tej lokacji, zastanawia się cały czas, jeżeli grał w Dark Souls jeden, co tu się wydarzyło? Martwe olbrzymy? Dlaczego? Co z Kowalem? Czy on żyje? Dlaczego tu jest tak szaro i gdzie Gwyndolin? Eksploracja jest bardzo interesująca właśnie przede wszystkim dla osób, które były w Dark Souls jeden, ale nawet jeżeli nie, myślę, że tacy gracze, którzy na przykład po raz pierwszy grali w Dark Souls trzy, mogą naprawdę docenić piękno Anor Londo, które znajduje się w Dark Souls trzy. Miejsce drugie to Miasto Pierścienia z wynikiem sześćdziesiąt jeden przecinek cztery procent wszystkich głosów. Jest to zupełne przeciwieństwo Irytylu. Słonecznie, zielono, pełno kwiatów. No i ten szok po zobaczeniu tej lokacji po raz pierwszy taki sam jak przy pierwszej wizycie w Anor Londo w Dark Souls jeden. Miasto Pierścienia to po prostu najlepsze możliwe zakończenie serii, jakie tylko mogło się przytrafić tej trylogii. Lokacja jest tak epicka, to jest tak idealne właśnie zakończenie Dark Soulsów, że nie da się tego opisać słowami po prostu. Pancerze przeciwników, uzbrojenie, jakie możemy w tej lokacji pozyskać, klimat po prostu się wylewa z tego miasta. Smok, jakby jezioro, to, to, te, te bagna, ciężki klimat, no całość po prostu wyszła genialnie, widać, że została ona zrobiona z naprawdę ogromnym zaangażowaniem, z taką dbałością o szczegóły, z wielką pasją, pomysłem, no i po prostu zamysłem na całą lokację. No całokształt jest naprawdę ujmujący. Warto przypomnieć też miejsce, gdzie żeby jakby odkryć tajemne przejście, trzeba było zmienić się w duszka Humanity. Było to naprawdę niesamowicie fajnie przemyślane i bardzo dobrze ukryte. Generalnie, jeżeli chodzi o Miasto Pierścienia, naprawdę czuć, że jest to bardzo ważne miejsce dla fabuły całego Dark Souls. Wymagający przeciwnicy, no i ten widok, kiedy się tam dostajemy, to jest po prostu coś, o Jezu, <laughs> coś pięknego. Naprawdę bardzo ładnie wymodelowane, zarośnięte miasto, a kościół Filianor jest najlepszą częścią właściwej lokacji Miasta Pierścienia. Jaskinia Midira była też świetną i klimatyczną lokacją, ale najlepszą ze wszystkich tutaj no oczywiście jest lokacja, gdzie był Gale. Pięknie ukazane zostało to takie ta przyszłość, taka postapokaliptyczna, w której nie ma już nic. Lokacja jest naprawdę ogromna i posiada najlepszego bossa w grze, zdecydowanie najlepszego bossa w grze i zasługuje na pierwsze miejsce. Jest to absolutne mistrzostwo i pokaz, pokaz takiego kunsztu From Software, zarówno pod względem designu, ukrytych ścieżek, N P C, bossów czy lore. No po prostu na każdym poziomie ta lokacja miażdży. Wszystko tu jest na maksymalnie możliwym wysokim poziomie. Jest to wręcz idealne, raz jeszcze to powiem, miejsce na zakończenie serii i naprawdę jest godnym miejscem jakby na miejsce, jakby powinno się znaleźć na pierwszym miejscu, byłaby to godna lokacja na pierwsze miejsce. Natomiast na pierwszym miejscu, moi drodzy, jest coś innego. Wybraliście na pierwsze miejsce Irytyl w Mroźnej Dolinie, który zdobył aż, uwaga, siedemdziesiąt przecinek dziewięć procent wszystkich głosów. Jest to po prostu kulminacja trzeciej części Dark Souls. Opuszczamy obskurną i nieprzyjemną lokację, po czym wyłania nam się iście epicki i fantastyczny po prostu widok. Sama lokacja jest taką kwintesencją Dark Souls. Jest wymagająca, mroczna i mimo dominacji jasnych barw naprawdę czuć w niej taki klimat grozy. Jest to po prostu wspaniała lokacja, no i puszczająca też oko w stronę wieloletnich fanów serii, właśnie tą e, też jakby za sprawą Anor Londo późniejszego, Sama estetyka i przeciwnicy również nawiązują do stolicy Lordran, choć to z początku wydaje się niewiarygodne. Jest ona dopracowana właściwie w każdym aspekcie i ciężko się do czegoś przyczepić. Jest to zdecydowanie najlepsza lokacja, właśnie tak jak już mówiłem <laughs> przy okazji Miasta Pierścienia, ale tutaj ktoś napisał przy okazji Irithylu, że to jest najlepsza lokacja, jaką kiedykolwiek From Software stworzyło. Jest to iście nie do przeskoczenia już nigdy, przez żadnego twórcę jakiejkolwiek po prostu gry na świecie. Nigdy. To jest top jeden absolutny wszechczasów. Każdy z przeciwników stanowi tutaj wyzwanie większe niż zwykły wróg wcześniej w grze. Projekt lokacji, piękny widok, gdy wychodzimy z katakumb, boss Pontyfik to jest no po prostu fabularnie jedna z legend Dark Souls trzy. Jest on też świetnym zwieńczeniem w ogóle Irithylu jako lokacji. To miejsce po prostu wywołuje ciarki, nie tylko właśnie zimnym klimatem, ale też przeciwnikami, którzy budzą niepokój takimi duchami złowrogimi. Jest to naprawdę dobry design i właśnie towarzyszy nam, tak jak w wielu lokacjach Dark Souls, ale tutaj takie wręcz, można powiedzieć, zdwojone takie poczucie niepokoju. Przepiękna, wręcz baśniowa lodowa kraina zlana blaskiem mrocznego księżyca. Miażdży już na samym wejściu, gdy po wyjściu z mrocznych katakumb widzimy właśnie panorama, panoramę tego miasta. No i też e, lokacja jest naprawdę trudna do przejścia. Warto też powiedzieć o ukrytym przejściu w katedrze. Generalnie jest tutaj naprawdę masa sekretów, świetny design. No i samo to, że potrzebujemy nawet laleczki, aby móc wejść do tego miejsca, już samo o sobie mówi. No i powitanie na moście jest naprawdę na miarę Dark Souls trzy. Moi drodzy, jeszcze jedno takie zdanie podsumowania Irithylu. Pierwszy kontakt zwala most niż buła od Pudziana. <laughs> To jest po prostu komentarz, który mnie urzekł, <laughs> także tym optymistycznym akcentem myślę, że zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście zachęcam do współtworzenia serii dalej. Macie link do ankiety do kolejnego odcinka odnośnie Sekiro i najlepszych bossów w Sekiro w pierwszym linku, linijce opisu tego materiału. Będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę pod tym odcinkiem. Dajcie znać, jak wam się podobało, jakie jest wasze top dziesięć, czy się zgadzacie z tym, co mówiłem, czy też może i nie. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, na razie i pa pa!